Sołtysi z gminy Niechanowo zbierali pieniądze dla czternastoletniej Oliwii, która walczy o powrót do zdrowia, co będzie wymagało długiego leczenia. Stoiska z wypiekami kół gospodyń wiejskich miały zachęcić do wsparcia tej akcji. Wystawiono je na skwerze Świętego Wojciecha przy ulicy Chrobrego w Gnieźnie w piątek o godzinie trzynastej, a ciasta zniknęły w nieco ponad kwadrans.
Na szczytny cel. Trzeba ten, idzie podzielić. <laughs> Jak przyjadą dzieci czy cokolwiek nie, to... Ale warto. Jest tyle dzieci chorych, że człowiek nie jest w stanie wszystkim pomóc. No ale komu można, komu trochę chociaż jakąś cegiełkę dołożyć.
Akcja bardzo spontaniczna. Ja jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem. Jestem w szoku, aż nerwów nie, nie, nie mogę tutaj swoich emocji powstrzymać. To jest naprawdę coś pięknego. Pierwsza chyba taka, taka akcja w naszej, w naszej gminie. Mieszkańcy się tak licznie do tego, do tej naszej akcji sołtysów włączyli, że naprawdę jestem pod, pod, pod wielkim wrażeniem. Akcja czy zamysł tej naszej inicjatywy polegał na tym, żeby się zebrać i szybko, w miarę szybko przygotować jak najwięcej słodkości, jak najwięcej wypieków, żeby dotrzeć tym samym do jak największej liczby osób, no i tym samym pomóc naszej czternastoletniej mieszkańce, która niestety bardzo ciężko zachorowała i dzięki tej akcji mamy szansę dotrzeć właśnie do, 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 do bardzo wielu osób, które zechcą nas wspomóc, czyli zasilić nasze skarbonki, a przy tym dać szansę na wyzdrowienie Oliwii. I to jest nasz główny cel i, i, i naprawdę jesteśmy bardzo wdzięczni, że, że nasza akcja spotkała się z takim dużym odzewem. My przygotowaliśmy ponad tysiąc, bo ja myślałem, żeby przygotować około tysiąca porcji ciasta, natomiast no tutaj ta, ten, ten tysiąc został przekroczony i jest tego bardzo, bardzo, bardzo dużo. Więc ciasta starczy dla każdego, tylko przychodzić z pieniążkami i zasilać nasze puszeczki.
Akcję pieczenia słodkości wsparły członkinie pięciu kół gospodyń wiejskich z Cielimowa, Mierzewa, Jarząbkowa, Niechanowa i Nowej Wsi Niechanowskiej.
Zorganizowaliśmy się na spotkaniu sołtysów. Wszyscy sołtysi zadeklarowali pomoc, bo jest szczytny cel na rehabilitację naszej mieszkanki, naszej gminy. Więc upiekłyśmy bardzo dużą ilość ciasta, około pięćdziesięciu blaszek na pewno. Były jeszcze rogaliki, były chruściki, babeczki, więc tego ciasta jest ogromna ilość i kończymy sprzedaż, bo to już jest reszta naszych produktów, jakie mamy, więc poszło nam bardzo szybko. Oj, placki były różne, były ciasta drożdżowe, ciasta z masami, ciasta Z galaretkami, przekładańce, no ogromna ilość. Ja nie jestem w stanie ich wymienić, bo to naprawdę bardzo dużo pań piekło. Wszystkie się zaangażowały z sołectw naszej gminy, z koła gospodyń, więc no odzew był szybki i duży.
Ogromne serca ludzkie poruszone, aby pomóc naszej mieszkance Oliwii. Akcja, która już toczy się tak naprawdę od kilkunastu dni, nabiera bardzo dużego tempa i kwota, która mam nadzieję pozwoli odzyskać zdrowie naszej wspaniałej Oliwii, zostanie zebrana w mig, a mam nadzieję, że o wiele więcej zostanie zebranych środków, aby nie tylko Oliwii, ale także innym osobom moglibyśmy wesprzeć i pomóc. Pieniądze, które są zbierane poprzez akcję zorganizowaną przez gminę, poprzez mieszkańców na Oliwię, która uległa wypadkowi podczas zajęć na sportowych, zajęć szkolnych i do dnia dzisiejszego no niestety nie odzyskała przytomności, ale wspieramy rodziców, całą rodzinę, przede wszystkim tą młodą, wspaniałą osobę po to, żeby jak najszybciej powróciła do zdrowia.
Akcja być może zostanie powtórzona za tydzień, a pieniądze na leczenie Oliwii można aktualnie przesyłać przez zbiórkę na portalu pomagam kropka p l.